Siemka. My dzisiaj mieliśmy gościa specjalnego. Odwiedził nas Cado, czyli nasz Leonard von Barovia, który zazwyczaj rezyduje w Krakowie.
Tak jest. Obecnie.
Teraz w Krakowie.
W Krakowie, Piotrkowie, właściwie to, no nie wiadomo, wszędzie.
Często się przemieszcza.
Tak, ale dziś jest we Wrocławiu i postanowiliśmy razem z Chochlikiem, że zabierzemy go do Hexa. Hex to jest wrocławski taki pub.
Knajpa, no wrocławska knajpa z planszówkami. Chyba jedna knajpa, która ma w tym momencie największy asortyment planszówek.
Myślę, że tak, że tutaj Hex mógłby pójść po nagrodę Wrocławia w najbardziej obszernych zbiorach. A nas szczególnie przyciągnął jeden tytuł.
Dokładnie był to Castle Ravenloft z Dendeków, czyli nasz temacik, którym jest adaptacja, planszówkowa adaptacja naszej przygody Curse of the Strahd.
Przetestowaliśmy planszóweczkę, przypominamy Dungeons and Dragons, Castle Ravenloft, czyli nasza adaptacja planszówkowa Strahda. I okazało się, że nasz Leonard von Barovia, zwany Kadą, nie lubi planszówek. Więc Kado, jak ci się grało w tę planszówkę, chociaż nie lubisz planszówek?
Powiem tak, grało się krótko. Większość czasu spędziliśmy, żeby w ogóle przygotować się do gry, ale akurat to nie była kwestia planszówki. Jest bardzo prosto zorganizowany. To znaczy, kiedy dzisiaj pierwszy raz siedliśmy do tego, otworzyliśmy instrukcję, przeczytaliśmy, to bardzo szybko można było się zorientować, co jest potrzebne, co gdzie rozłożyć i jak z tą przygodą w ogóle wystartować, jak w to się gra. Więc jak już nam się udało zebrać wszystko do kupy, to wystartowaliśmy bardzo sprawnie.
Tak, a nie było to proste ze względu na to, że Hex ma trzy różne planszówki z tej rodziny Dungeons and Dragons.
O.
One nawzajem są kompatybilne do siebie, można je wymieniać i...
Tak, i niestety użytkownicy Hexa postanowili wszystko ze wszystkim pomieszać, co spowodowało, że chyba przez dobre 20 minut szukaliśmy dwóch kart w innej planszówce.
Wymienili. 20 minut.
No, ale udało się, udało się.
No to są uroki chyba planszówek.
Nie, to są uroki, jak nie szanujesz planszówek. <laughs>
No, zmontowaliśmy set, a tobie jak się grało?
Mi jak się grało. Ja powiem szczerze, byłem bardzo, bardzo zadowolony. Przede wszystkim na początku, jak tylko wyjęliśmy planszóweczkę, to się troszeczkę przestraszyłem, bo to jest jeden z tych takich tytułów, który ma pudło naprawdę gigantyczne. W tym pudle znajdują się przepiękne figurki, naprawdę śliczne figurki, które możecie zobaczyć. Bardzo fajnie zrobione wszystkie sety, czyli zarówno loch, jak i karty, które są bardzo czytelne. Może akurat mi trochę na kartach samych tych eventów i tak dalej brakowało jakichś dodatkowych rysunków. Tam był czysty tekst, Ale no daje to pewną przejrzystość. To, co mnie zadziwiło, to to rzeczywiście, że ja akurat no, przez to, że ustawiałem sprzęt, nie brałem udziału jakby w poznawaniu zasad, ale mam wrażenie, że kwestia poznania zasad poszła bardzo szybko. Wszystko w planszówce jest też na bieżąco tu fajnie wytłumaczone na kartach, ściągawkach i bardzo szybko ja mogłem złapać zasady i brać czynny, płynny udział w grze.
Mhm.
Płynność tej gry, bardzo mnie zaskoczyła jej płynność, to, że bardzo krótkie tury miała dla każdego z graczy, a zarazem dużo fajnych, ciekawych wyborów.
No, to tak myślę, że mnie przede wszystkim przekonało do tej planszówki właśnie to, że zasady były dość proste i wiele z nich było uproszczeniem zasad z samej Dungeons and Dragons, z RPG, więc przestraszyłam się na początku, bo ten zaczął szukać nam elementów, ten zaczął rozkładać sprzęt, więc myślę sobie, o nie, ja zostałam z instrukcją, więc została mi ta część do ogarnięcia, której ja nigdy nie musiałam ogarniać w trakcie grania w planszówki, a było prosto. I instrukcja wcale nie była aż taka obszerna, szybko przez nią przeszłam, większość zasad się powtarzało, a poza tym, tak jak chłopaki mówili, gra była szybka i wcale nie aż tak skomplikowana, a ona tylko robi wrażenie <laughs> takiej skomplikowanej.
Była prosta, ale nie prostacka, też to było fajne, to moim zdaniem
O, tak.
Tak.
fajne.
Szybko przegraliśmy. Znaczy nie szybko. Przegraliśmy, ale nie szybko.
<laughs> Tak, podsumujmy, w grze jest 13 dostępnych przygód.
O.
My stwierdziliśmy, że wybierzemy się po głowę Drakolisza.
Żeby można było go umieścić, wiecie, w nagraniu czy czymś takim głównie.
Tak, Drakolisz na nagraniu pewnie go widzicie. My w grze go nawet nie zobaczyliśmy.
Tak, mieliśmy feeling Darkest Dungeon, jeśli ktoś z was grał, czyli na czwartej komnacie cała drużyna padła. Hooray for us. <laughs>
No, w momencie, kiedy chochlikowa postać została przerzucona przez ducha starego wojownika do innej komnaty, gdzie wpadł w pułapkę. Tak, to był
To już było to.
To był moment, w którym zaczęło się źle, a potem nagle znikąd pojawił się Strahd i rzucił w nas fireballem, sorry Winnetou.
Darkest Dungeon.
<laughs>
To jest ruch, który zamierzam wykorzystać.
Nie, a nie mogłem już wykorzystać tego z mieczem, że Strahd rzuca w nas mieczem +3 na przykład?
Nie.
Znaczy ja myślę, że dzięki tym wieżom potwory za dobre rzuty miały.
Tak, jak widzieliście też mieliśmy okazję przetestować bardzo fajne wieże drewniane do rzucania kością.
Możliwe.
Wieże bardzo fajnie nadają się dla mistrzów gry. Jak się rzuca za potwory, wychodzą bardzo duże wyniki.
Mhm.
Jak na razie przynajmniej wieża prawa na nagraniu, lewa na nagraniu, przepraszam, jest, mniej polecam ten egzemplarz dla graczy. <laughs>
Zdecydowanie wieże tutaj preferują rzuty potworów. Idealne dla mistrza gry. Ja polecam, nie? No to niedługo niestety nasz Leonard będzie musiał ruszać z powrotem do Krakowa, więc myślę, że to jest już powoli czas, żeby tę pseudorecenzję zakończyć.
Tak. Znaczy, ja bym chciał dodać do tej recenzji jedną rzecz. Jeśli podobają wam się nasze sesje, ale nadal jeszcze jakby nie czujecie troszeczkę klimatu, nigdy nie graliście w RPG, a nawet pójdźmy dalej, nie graliście w żadne super fantasy rzeczy, a chcielibyście spróbować właśnie przede wszystkim jakby powtórzyć naszą przygodę, czyli gdzieś wejść do tego zamku Ravenloft, to wydaje mi się, że ta planszówka może być fajnym takim gateway drugiem, bo to są takie bardzo, bardzo uproszczone zasady Dungeons and Dragons, są w tej planszówce, bardzo ładnie wytłumaczone graficznie i to jest tylko taki element, który może was bardziej zachęcić do tego, żeby zagrać w normalne dedeki i dołączyć tak naprawdę do naszej ekipy w pewien sposób, a nawet zagrać kiedyś z nami, tak jak na przykład będzie możliwość zagrania z nami na Pyrkonie. Nadal namawiamy tutaj Leonarda, żeby wybrał się z nami na Pyrkon. My z Asią już wiemy, że będziemy na Pyrkonie jako mistrzowie gry
Tak, jako dyżurni mistrzowie gry w tych limonkowych koszulkach.
w limonkowych koszulkach, gdzie u nas będziecie mogli zarówno z użyciem wież, jak i oczywiście przygody do dedeków zagrać w historię z Domu Śmierci, która aktualnie odbywa się na naszym streamie.
Będziemy.
Mam nadzieję, że na następnej sesji zdobędziemy Dom Śmierci.
Czy wspominaliście coś o tym, że można grać naszymi bohaterami?
Tak.
O,
Mamy w planach to, żeby można było zagrać bohaterami zarówno ze streamu, jak i inni bohaterowie, którymi będziecie mogli zagrać, to będą małe cameo osób gdzieś tam związanych z streamem, bądź w okolicach streamu i generalnie zapraszamy. Zapraszamy na Pyrkon, zapraszamy w czwartek, no i zapraszamy też do Hexa, gdzie możecie sprawdzić planszówki, których nie jesteście pewni, bo te większe zwykle są
Zapraszamy gorąco.
droższe.
droższe, to prawda. I warto sprawdzić, czy wam pasuje.
Tak.
Tak.
Zwłaszcza jeżeli macie z kim.
Tak, przede wszystkim, ale też w Heksie możecie mieć z kim. Jak nie macie z kim zagrać, to pytacie, czy z kimś możecie zagrać, gracie, nawet mają specjalny, powiedzmy, system. Jerzyna też popiera. I co? I dzięki wielkie. Do zobaczenia w czwartek o 20.